Przedstawiam sposób montowania i działania bramy skrzydłowej z napędem ETM 01. To jest otwieranie po zamontowaniu, zamykanie szybkie, wszystko działa prawidłowo, cichuteńko, jak słychać, no i zgodnie z wymogami. Teraz jesteśmy przy wewnętrznej stronie, no i równie wszystko elegancko funkcjonuje. Zamyka się, otwiera w tym momencie do oporów, dokąd po prostu ustawi się blokady. W tym przypadku ja ustawiłem blokady i moc docisku. Bardzo proste. Ustawiłem po prostu kawałeczek klocuszka, żeby robiło opór. O, jest on tutaj. O, ze względu na to, że o, jest koszony kosiarką, więc byłoby to niezdrowe, jak gdyby nóż na to najechał. Z drugiej strony to samo. O. Sposób zamontowania samego słupka, napędu przy słupku. Słupek, jak tu widać, ma szerokości 5 cm. Pod spodem zamontowałem bardzo wąskie puszeczki, żeby się wmieściły na słupku. No i okablowanie ziemią idzie oczywiście, napięcie bezpieczne 12 V i siłowniczek ładnie w jedną stronę zamyka i otwiera, odpowiednio dopasowany, wyprofilowany uchwyt. O, można z nim zrobić co się chce, dociąć nawet do odpowiedniej odległości, żeby to wszystko funkcjonowało. Tu jak widać obok tutaj chodzi też bramka. O, u góry zamontowany bramofon. Z drugiej strony to samo, siłowniczek ETM 01, wąski słupeczek. I to samo okablowanie dochodzi do małej puszeczki. Tu ładnie i idzie po prostu w ziemię. Bezpieczne napięcie 12 V. Słupek szerokości 5 cm. Polecam ten napęd ze względu na to, że można blachę poobcinać. Myka tutaj. O, suwa się ładnie. O.
I blokada. I zamykanie, ładny wysuw. O, z powrotem. I teraz powoli. Jak sobie chcemy, tak sobie ustawiamy, że na przykład teraz nam idzie wolniutko. O, proszę bardzo. I już domknięte, dociśnięte. Sposób montażu centrali i jak widać, ja zamontowałem w żywopłocie. Omalowałem jeszcze to na kolor zielony, tu ją można dostrzec. O, siedzi sobie pod daszkiem. O, jeszcze raz pokażę otwarcie z wewnątrz. O, otwarcie, zamknięcie. Super. Każdemu polecam. Sposób montażu bardzo prosty.